Witam Was w kolejnym odcinku już serii Football Manager dwa tysiące piętnaście. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj mecz Legia Klimarnock ze Szkocji. Oczywiście będzie to druga runda już do Ligi Europy, kwalifikacyjna do Ligi Europy. Także słuchajcie, ja oczywiście znam już wyniki wcześniejszych tych rozgrywek. Na dzisiaj sobie to wszystko chciałbym Wam przedstawić. Jak to wygląda? Reputacja krajowa tego zespołu nie jest zbyt mocna, także powolutku przechodzimy już do ustawień meczowych. Próbuję nowego ustawienia cztery cztery jeden jeden jako napastnik Orlando Sa. Także powolutku zaczynamy meczyk. Takie ustawienie wyjściowe. Oni mają dwóch napastników z przodu, jeden defensywny pomocnik. Ja mam troszeczkę innym ustawieniem dzisiaj zagram. Zobaczycie dzisiaj, jak to się wszystko przedstawia. No i Legia dzisiaj w strojach czerwonych. No jest teraz faul, początek meczu. I zobaczcie, jak to wszystko będzie się dzisiaj przedstawiało. Mecz wyjazdowy w Szkocji. Tutaj zespół ze Szkocji coś próbował, natomiast defensywa Legii tutaj jednak zadziałała. Orlando Sa z przodu, jak już mówiłem. No i znowu obrona. Duda. Długa wrzutka na prawe skrzydło. Żyro z prawej strony. Atakuje, atakuje. Podanie, Duda, strzał odbity przez bramkarza, wykop na out. Kolejna sytuacja. Wyrzut z autu. Zbita piłka i piękna bramka. Jakub Kocecki. Piąta bramka w tym sezonie. Piękna brameczka, odbita piłka, zgrane na y, pole karne i jeszcze raz zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Pięknie zbita piłka i tu Jakub Kocecki, mocny strzał. Okienko lewe w bramce.
No i kolejna akcja. Astis. Brzyski. Andrzej Duda. Mocny strzał, natomiast płaski po ziemi wybroniony przez bramkarza. Out. Duda, Żyro. Żyro. No ładne teraz zagranie i zobaczcie, jaka tutaj ładnie to wszystko wyglądało. Bereszyński jeszcze raz będzie wrzutka, ale obrona ratuje przed stratą gola. Bereszyński, Orlando Sa. No i tutaj nikt nie zamykał akcji, ale jeszcze Kosecki się znalazł. I tylko z boku. Wykop bramkarza drużyny przeciwnej. Asti zbija, Duda. Orlando Sa wstrzymuje troszeczkę akcję. Kosecki. Lewa strona boiska. Będzie nagrywał na środek pola Duda, Orlando Sa. No i tutaj zabrakło troszeczkę. Żyro. Jeszcze raz. No i wywalczył rzut rożny. Rzut rożny. I piękna bramka druga. Brawo. Orlando Sa. Mocne uderzenie. Tym razem prawa strona bramki. I oczywiście padł gol. dwudziesta trzecia minuta, dwa do zera. Jeszcze raz powtórka. Tomasz Brzyski zagrywa piłkę. Piłka jest zbijana głową przez obrońcę i Orlando sam od razu z pierwszej piłki mocna, yy, mocne prawe okienko bramki jest jego. Super, brawo. Kolejna akcja, Brzyski. No i bramkarz wybronił oczywiście ten strzał. Mocny wykop, środek pola. No, jakiś odwet będzie. Obrona tutaj wyczyściła pole. Kosecki. Kosecki tutaj się wymienia z Żyro naprzemiennie, także może się pojawić również ta zmiana. Dobrze, piłka wstrzymana przez przeciwnika, rozgrywa powoli ją, a tutaj ładnie Duda, ale... No i proszę zobaczyć, Orlando Sa główka i brakowało tak niewiele, sam na sam. No tutaj była teraz kolejna akcja. Dobra, po pierwszej połowie w czterdziestu pięciu minutach dwa do zera dla Legii.
To jest kolejna akcja, pięćdziesiąta minuta. Szwoch. Bereszyński. Bereszyński nagrywa, Żyro i Orlando Sa. Tylko poprzeczka. Piłka wykopana na rzut rożny. Brzyski. Jeszcze główka Dudy i piłka wykopana na środek pola. Duda. Rzeźniczak. No i strata piłki, chociaż tutaj próbuje coś zrobić. Duże zamieszanie w środku przed polem bramkowym. Nic z tego nie wyszło. Kolejna akcja. Żyro, Szwoch. Duda, środek pola. Duda jeszcze raz. Brzyski. Brzyski. Podaje Koseckiego. Le, lewe skrzydło. Nagranie na pole środkowe i piękna główeczka Orlando Sa. Kolejna bramka. Dzisiaj mu idzie bardzo dobrze. Jako napastnik wykorzystuje swoje szanse i to już jest jego druga bramka. Kosecki. Nagranie i ładna główka wymijająca bramkarza. Wchodzi czyściutko. Obrona zespołu szkockiego. Główkuje Astis. Orlando Sa wstrzymuje i mocny strzał, ale ponad bramką. Kolejna akcja. Bereszyński, Legia mocno atakuje. Pinto. Szwoch. Andrzej Duda. Szwoch, wycofanie do Szwocha. Mocne uderzenie, ale znowu obok bramki. Dobrze, yy, będzie zamiana. Andrzej Duda yy, schodzi, wchodzi Kucharczyk za niego. I tutaj było lekkie zastanowienie przy wyborze zmiennika i wejdzie Arkadiusz Gorka. Tutaj się zastanawiałem jeszcze i nad wprowadzeniem kolejnego zawodnika i wejdzie Mateusz Boruc na środek pomocy. Żyro. Gorka, strzał, ale co totalnie nie, niecelny. Szansa dla przeciwnika. Mocne uderzenie odbite z muru.
Tak naprawdę nie mogło w tym momencie zagrozić naszej bramce. Teraz mocny strzał legionistów, natomiast lekko chybiony. Kolejna akcja. Kucharczyk. Kucharczyk traci piłkę, natomiast ratuje. Mocne nagranie na środek pola, ale akcję ratuje bramkarz. Zgranie do Żyry. Żyro nagrywa, natomiast piłka nie dochodzi, wyłapana przez obrońców. Kolejna akcja i tym razem zakończona sukcesem. Jakub Kosecki mija obrońcę, wychodzi na praktycznie środek pola karnego, oddaje bardzo mocny strzał. Kolejna bramka dla Legii, cztery do zera już teraz jest. A to ta powtórka, zobaczcie, jak ładnie to zrobił Kosecki. Zgrał i od razu mocny strzał w prawe okienko. Gol cztery zero. Super. W tym momencie już mecz był pozamiatany, wiadomo jaki był wynik. Legia na pewno trzy punkty w tym dwumeczu. Długa, długa i teraz miała farta Legia, tylko poprzeczka. Następny strzał Legii niecelny. Kosecki nagrywa. Zgranie i ponad bramką Arkadiusz Gorka. Koniec meczu, praktycznie parę minut zostało doliczonych. Szkoci wybijają piłkę. Zgranie Legii na środek, natomiast ubiegł tutaj pomocnik szkocki. Żyro jeszcze raz odgrywa. Bereszyński na prawą stronę i Arkadiusz Gorka łapie kontuzję. W związku z tym, że nie mogłem już nikogo zmienić, ponieważ limit zmian został wyczerpany. Górka oczywiście schodzi, natomiast Boruc schodzi na środek pomocy. Ponieważ jest to koniec meczu, tutaj się już nie boję o jakieś straty wielkie, więc tak może zostać. Orlando Sa nie jest zbyt szybki, natomiast no i tutaj lekkie podcięcie, rzut rożny. I koniec meczu, słuchajcie, cztery do zera w pierwszym meczu. Ondi Duda sześć i osiem, najlepszy zawodnik meczu Jakub Kosecki, dwie bramki, jedna asysta, ocena średnia dziewięć i pół.
Strzałów celnych Legia oddała aż dziesięć. A tak przedstawiają się wyniki, jeśli chodzi o pierwszą, yy, przepraszam, drugą, o, jest to druga oczywiście edycja, runda Ligi Europy. Kwalifikacyjna oczywiście, Legia cztery zero. Grają jeszcze polskie zespoły jak Śląsk, który też wygrał, i Ruch Chorzów również wygrał ze Splitem. Także cieszy mnie to niezmiernie. A teraz zobaczymy drugi mecz odnośnie, który dotyczy oczywiście Ligi Europy, druga runda kwalifikacyjna. Dwumecz, tak jak mówiłem, więc drugi mecz. Natomiast jeszcze w międzyczasie obejrzymy losowanie, na kogo ewentualnie trafimy w kolejnej rundzie eliminacyjnej do Ligi Europy. Zaczyna się losowanie. Zobaczmy, jak ono przebiega i jakie zespoły będą wylosowane. Oczywiście są zespoły rozstawione i zespoły z grupy nierozstawionych. Legia w tym koszyku zespołów rozstawionych oczywiście się nie znalazła. Natomiast sprawdźmy, na kogo ewentualnie można trafić. Jeżeli będzie to zespół naprawdę silny, no to problemy mogą być. Natomiast zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegało. Cały czas czekamy na jest i Legia, czyli zespoły z Cypru lub Macedonii. Bo już wiadomo, że Legia na pewno przejdzie z takim wynikiem, z takim zero, z takim dorobkiem w zasadzie bramkowym. Więc będzie to Apollon lub Rudar. Wszystko już wiemy. Mam nadzieję, że większych problemów w kolejnej eliminacji do Ligi Europy nie będzie. Chociaż nie powinno być. Zobaczymy oczywiście, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, czekamy jeszcze na koniec tego losowania. I ustawienie na ten mecz troszeczkę inne, czyli takie standardowe jak na Legię.
I rozpoczynamy drugi dwumecz eliminacji do drugiej rundy Ligi Europy. Ustawienie, ustawienie zespołu ze Szkocji jest zupełnie inne niż chociaż dwóch napastników z przodu, natomiast tutaj trzech na środku pomocników zostało wystawionych. No i początek meczu, pierwsze, pierwsza akcja praktycznie Dosa Junior z rzutu rożnego, piękna główka i pierwsza bramka, trzecia minuta meczu. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wyglądało. Nagranie na główkę, piękna strzał i tutaj bramka w zasadzie odbija bramkę, piłkę do, do bramki. Akcja zespołu ze Szkocji, tutaj próbują nagrywać swoją lewą stroną, odegranie do tyłu piłki. Jeszcze raz wystawienie, środek. Tutaj próba, próba przerzutu na prawą stronę, jeszcze raz pi- piłka i mocny strzał, ale ponad bramką. Kolejna akcja. Kocecki. Tutaj został lekko popchnięty. Żyro. Żyro na środek i mocny strzał Andrzej Duda, niecelny niestety. Kolejny. Kolejna akcja. Ratuje Brzyski. Sytuacja praktycznie była bramkowa, natomiast Brzyski wykopuje piłkę z siatki. Piękna obrona. Cały czas jeden zero. Szwoch, Duda, Pinto, Dosa Junior, Rzeźniczak, środek pomocy, Bereszyński na prawo. Ciągnie troszeczkę, próbuje tutaj nagrać na Andrzej Dudę. Znalazł go na lewej stronie i Kosecki oddaje strzał. Był blisko. Pierwsza połowa jeden do zera. Mogło być trochę lepiej. No i zaczynamy drugą połowę. Oczywiście gramy na stadionie Legii. Tutaj sobie zmieniam jeszcze ekran, żeby Jakub Dosa Junior, przepraszam, tutaj było zgranie piłki, natomiast w jakiś sposób została ona wybroniona. Jeszcze raz Szwoch. Kolejna Brzyski. Dosa Junior. Mocne zamieszanie pod bramką. Zespół ze Szkocji jakoś uratował tą piłkę. Tu jeszcze raz zgranie Pinto. Pinto, lewa strona Szwoch, Żyro, Duda i mocny strzał z wyłapany przez bramkarza.
Będzie zamiana w drużynie Legii. Wejdzie Kucharczyk za Żyro. Damy szansę, chociaż nie. Będzie na razie jedna zmiana. I kolejna akcja. Helio Pinto. Orlando Sa i piękny drugi gol. Orlando Sa znowu w, pojawił się jako ten snajper, który potrafi uderzyć. To jest powtórka tej akcji. Pinto nagrywa z rzutu wolnego. Orlando Sa wychodzi jak prawdziwy napastnik i kieruje bramkę, piłkę w prawą stronę, strzelając w ten sposób bramkę. sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Pinto jeszcze raz wykonuje rzut. Brzyski. Brzyski nagrywa na środek i Orlando Sa. Kolejna bramka. Piękna, mocny, mocny, trafiony strzał. To ta powtóreczka. Tutaj się lekko zagubił, natomiast od razu strzela i z pierwszej piłki kieruje do siatki. Duda, Pinto, Bartosz Szwoch, Tomasz Brzyski. Odegranie piłki. Kosecki wychodzi, ale piłka została wybita przez obrońcę. Jeszcze raz granie. Pinto. Środek pola. Sa Junior. Brzyski. Kosecki czeka. Schodzi na środek. Mocny bardzo strzał ponad bramką. Kucharczyk. Szwoch. Orlando Sa. Odgrywa środek. Duda. Lewa strona. Kosecki. Kosecki środek i odgrywa Duda. Mocny strzał wybity przez bramkarza. Będzie rzut rożny. osiemdziesiąta piąta minuta. Piłka zgrana na środek boiska. Wybita. Obrona Legii tutaj już czuwa. Nie daje sobie tutaj w kaszę dmuchać i jednak piłka dochodzi do środka. Kuciak wyłapuje. Słuchajcie, koniec meczu trzy do zera, aczkolwiek w zasadzie mecz zbliża się ku końcowi. Jeszcze jedna tylko szansa na wejście na parę minut w Lidze Europy. Arkadiusz Górka. Duda, prawa strona. Łukasz Broś, nagranie na środek. Odegranie piłki. Jeszcze raz będzie próba. Duda. Mocny strzał ponad bramką.
A tu jeszcze kolejna akcja. Próbuje zespół przeciwnika coś zdziałać. Jeszcze odgranie piłki. Out. I tak kończy się drugi mecz eliminacji do Ligi Europy. Legia wygrywa trzy do zera w tym drugim dwumeczu. Zawodnikiem meczu Tomasz Brzyski, ocena dziewięć zero. Dwie asysty przy bramkach. Oddane strzałów aż yy, strzałów celnych oczywiście siedem. Tak przedstawiają się e, wyniki końcowej drugiej e, rundy eliminacji i zespoły, które przechodzą e, w, do dalszej kwalifikacji. Ruch wygrywa, przechodzi dalej. Śląsk Wrocław również przechodzi dalej, cztery do zera, łączny wynik. No oczywiście Legia z dużą ilością bramek. Legia dodatkowo otrzymuje czterysta dwadzieścia tysięcy złotych za udział w dru-, drugiej, właśnie w drugiej edycji i będzie się mierzył już niedługo z zespołem Apollon Limassol z Cypru. Także zapraszam już dzisiaj do trzeciej rundy kwalifikacyjnej Ligi Europy. Zobaczymy, jak Legia będzie sobie radziła w tych kolejnych rozgrywkach. Także zapraszam serdecznie. Cześć!